Dzień dobry, Bartłomiej Misztal, Edukido Polska. Reprezentuję franczyzę edukacyjną, która prowadzi zajęcia z klockami Lego. Uczymy poprzez zabawę, uczymy poznawać dzieci mechanizmy otaczającego ich świata, wykorzystując właśnie klocki Lego. Jesteśmy franczyzą w stylu easy going. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że łatwo wejść w nasz system franczyzowy, jest stosunkowo niski próg wejścia, każdy może zacząć. Nie wymagamy, aby franczyzobiorca miał przygotowanie pedagogiczne, ponieważ prowadzimy szkolenia instruktorskie, menedżerskie, kompleksowo przygotowujemy do prowadzenia własnego oddziału franczyzowego. Zapraszamy do współpracy wszystkie chętne osoby, które chciałyby coś zmienić w swoim życiu zawodowym, które myślą o własnym biznesie, które być może myślą o pierwszym biznesie. Zapraszamy również mamy, które chcą wrócić na rynek, na rynek pracy po urlopie macierzyńskim, a nie chciałyby się rzucać w wir obowiązków i wir pracy i pracować, pracować na własnych zasadach. Pracować tyle, na ile będą sobie mogły pozwolić.